Witam moi drodzy, dzisiaj chciałam Wam przekazać przesłanie, które brzmi, że niektórzy z Was jeszcze nie znaleźli swojego miejsca, swojego domu, swojego miejsca na ziemi. Natomiast y, od razu co przyszło mi do głowy, to to, że tutaj chodzi o to, że miejsce, w którym obecnie jesteście, nie jest tym miejscem, które okaże się tym Waszym miejscem, tym domem, tym miejscem na, na ziemi. Można powiedzieć, że te mieszkania, te domy, które teraz gdzieś tam macie, to jeszcze nie, nie jest to miejsce. I jest też tutaj informacja, że do dwóch lat niektórzy z Was znajdą to miejsce, które będą mogli nazwać swoim miejscem na ziemi albo swoim domem. Do dwóch lat jest taka informacja, więc bardziej odczuwam, że to jest pod dwa lata niż na przykład do dwóch lat, czyli na przykład za pół roku czy za rok, ale no nie wykluczam, dlatego że widełki pokazały do dwóch lat. Ale to miejsce, w którym teraz jesteście, czyli w którym mieszkacie, w którym przebywacie, yy, mieszkanie bądź dom, bo to jest nieważne akurat, yy, to nie jest jeszcze to Twoje miejsce, w którym po prostu poczujesz ten dom. Natomiast, moi drodzy, jestem świadoma tego, że u niektórych z Was to nie będzie aż takie, powiedziałabym, konkretne, dlatego że niektórzy z Was już doskonale znajdują się w, w miejscu, w którym po prostu odnaleźliście to swoje miejsce na ziemi, więc to, co było wcześniej powiedziane, nie jest dla wszystkich. Natomiast też możemy to rozumieć w inny sposób, dlatego że energia y, mówi konkretnie, ale my też z racji tego, że to są symbole, musimy też jak gdyby y, zwracać uwagę na jeszcze jeden aspekt, dlatego że niektórzy z Was mogą być już w tych swoich miejscach, docelowych nawet, czyli te mieszkania, te domy, w których mieszkacie, już są Waszymi domami docelowymi, natomiast jeszcze, że tak powiem, nie połączyłeś się na tyle energetycznie z tym miejscem, że nie odczuwasz tego na głębszych poziomach jako właśnie to wymarzone miejsce, ten wymarzony dom, to wymarzone mieszkanie. I dla niektórych to będzie to miejsce, które rzeczywiście zostanie u Was już do końca życia. Będziecie w tym mieszkaniu do końca życia, będziecie w tym domu do końca życia. Natomiast jeszcze nie nawiązaliście tej energetycznej łączności należytej z tym miejscem, żeby nazwać go domem albo tym swoim miejscem na ziemi. Więc tutaj widzicie, będą dwie grupy, tak? Jedni zupełnie nie są jeszcze w swoim miejscu i do dwóch lat znajdziecie to, to miejsce, które będzie wasze. Natomiast jeszcze inni dotychczas nie wytworzyli takiej więzi z tym miejscem, żeby tak naprawdę nazwać to domem i żeby w ogóle, żeby w ogóle to wewnętrznie odczuć. Więc to są takie dwie grupy, które tutaj w przekazie nam się pojawiły.
Moi drodzy, jest jeszcze jedna informacja, to już taka bardziej konkretna. Macie w salonie, niektórzy z Was w salonie macie jakąś czarną rzecz. Gdzieś na... To się tyczy jakaś rzecz, która stoi, czyli coś na zasadzie wazonu, czy jakiejś figurki, czy jakiegoś, nie wiem, ramki, nie ramki, coś, co stoi, tak? Coś, co stoi, coś, co jest czarne. Niektórzy z Was niedawno przenieśli to na, do sypialni, na stolik do sypialni. Natomiast y, tyczy się to jakiegoś czarnego przedmiotu. Może to też wazon być, wiecie, to też może być wazon. Natomiast ten, y, to, ten przedmiot y, nie służy Wam na ten moment. Ten, ten przedmiot energetycznie Wam szkodzi i albo trzeba się go pozbyć, albo po prostu go oczyścić, moi drodzy. Nie należy wyrzucać wszystkiego, jeżeli rzeczywiście ta energia tego przedmiotu nie jest taka, jaka powinna, dlatego że spokojnie możemy oczyścić te przedmioty. Jak oczyszczamy przedmioty? Bierzemy świecę białą, bo biała jest zawsze neutralna, czyli tak naprawdę biała świeca, można powiedzieć, jeżeli brakuje nam koloru na przykład jakiejś świecy, yy, na przykład zielonego, czy fioletowego, czy różowego, a mamy białą, to biała jest na tyle uniwersalna, że zawsze może zastąpić tą, yy, której nie mamy, a która ma być jakimś konkretnym kolorem. Bo biała yy, świeca jest uniwersalna. Więc jeżeli chcecie oczyścić jakiś przedmiot, to po prostu bierzecie białego tea lighta, czy tam białą świecę jakąkolwiek i jak gdyby ruchami wokół tego przedmiotu y, mówicie, że oczyszczacie ten y, przedmiot ze złej energii i żeby ten przedmiot Wam służył, żeby energia tego przedmiotu Wam służyła. Też dobrze jest tak zrobić, jeżeli ktoś nam coś podaruje, prawda? Dlatego, że szczególnie wiecie, tak samo jest z rzeczami, które już kiedyś przez niektórych ludzi były użytkowane. Więc jeżeli kupujecie na jakichś targach, pchlitar, pchlitarg to się chyba nazywa, jeżeli na targu staroci kupujecie i tak dalej, to pamiętajcie o tym, że te przedmioty mają na sobie energię ludzi, którzy ich użytkowali. Więc można powiedzieć, że nie do końca jest to dobre dla Ciebie, dlatego że taki przedmiot musi być zawsze oczyszczony. Jeżeli coś kupujecie od kogoś z drugiej ręki, jeżeli wiecie, że ktoś tego używał, jeżeli wiecie, że ktoś w tym chodził, zawsze musicie to oczyścić i można powiedzieć, yy, yy, przez to też jak gdyby yy, przygotować to do waszej energii. I to wcale nie jest przesadzone, moi drodzy. Tak samo jakieś ciuchy, nie, nie ciuchy, pamiętajcie o tym, bo niewiele szkodzi, szkodzi, żebyście taką świecę odpalili i żebyście, że tak powiem, oczyścili ten przedmiot, a naprawdę energetycznie zrobicie kawał dobrej roboty przede wszystkim dla siebie. Więc ponawiam wątek. W waszym domu jest coś czarnego, jakaś czarna, czy figurka, czy wazon, czy To może być wszystko, tylko że to jest w salonie, na jakimś regale albo na tym stoliku pod telewizor, koło telewizora. I niektórzy z Was przenieśli to ostatnio do sypialni, gdzieś tam przy tych, przy tych stolikach sypialnianych. Natomiast niektórzy nie przenieśli, ale to jest w salonie. Ewidentnie taka rzecz jest w salonie i ona dla Was wytwarza negatywną energię. Ja bym tego nie wyrzucała, ja bym po prostu to zneutralizowała, jeżeli chodzi właśnie o białą świecę, żeby to okadzić i właśnie ruchami wokół tego przedmiotu, tak? I oczyścić z energii i poprosić, żeby ten przedmiot na korzyść dla Was po prostu funkcjonował. I tak róbcie z każdymi rzeczami, szczególnie z tymi, które dostajecie od kogoś, gdzie ktoś to użytkował, gdzie to wiecie, jakieś stare, stare obrazy, niektórzy kupują jakieś antyki, niektórzy kupują jakieś zastawy stołowe, jakieś kubki, nie kubki z jakiejś tam kolekcji z lat osiemdziesiątych. Ale to wszystko było użytkowane, moi drodzy. Musicie zdjąć tą energię wcześniejszego właściciela, dlatego że to nie służy do końca dobrze tobie i ty musisz tak naprawdę ten przedmiot wprowadzić w swoją energię, żeby on dla ciebie był korzystny i, i żeby on dla ciebie po prostu funkcjonował jak najlepiej. Więc to jest taka informacja, bo bardzo mocno ten przedmiot mi się w tym domu pokazuje i można powiedzieć, że można powiedzieć, aha, jeszcze jest jedna rzecz. Jeżeli macie na drzwiach jakieś, yy, czekajcie, okrągłe takie coś, jak to się nazywa? Wieńce? Takie wieńce są. Nieraz takie wieńce się robi na jakieś, nie wiem, Wielkanoc, na, na Boże Narodzenie, ale niektórzy z Was na drzwiach wejściowych do domu mają taki wieniec, zrobiony przez Was czy kupiony i on jeszcze cały czas wisi. To jest powiedziane, że ten wieniec stracił już swoje właściwości i trzeba go z tych drzwi po prostu zdjąć. Tylko to jest wieniec, który na zewnątrz by wisiał, nie w środku Waszego mieszkania, tylko na zewnątrz, na frontowych drzwiach, tak? I on owszem, kiedyś służył, kiedyś miał te swoje właściwości, czy to jest wielkanocny, czy z Bożego Narodzenia, nie wiem, ale w tym momencie u osób, który, u których on wisi, on już nie działa korzystnie, więc warto po prostu ten wieniec po prostu zdjąć, no bo on na Was już nie działa dobrze, szczególnie jeżeli jest w drzwiach frontowych, a pamiętajmy o tym, że drzwi frontowe do domu to są pierwsze połączenia z energiami, które z tego domu wchodzą nam do mieszkania. Więc to jest bardzo ważne miejsce, czyli drzwi frontowe, drzwi, które, przez które wchodzą ludzie i wy wchodzicie, i kurierzy wchodzą, i kominiarze wchodzą, i nie wiem, hydraulik wchodzi przez te drzwi, jak ty tam go zawołasz. Więc generalnie zawsze trzeba, że tak powiem, zwracać uwagę na to, aby te drzwi dawały Wam solidną ochronę. Czyli żeby tak naprawdę, jak to powiedzieć, Żeby przede wszystkim wokół drzwi nie było zagracenia, bo nieraz jest tak, że, że koło drzwi wejściowych od strony mieszkania jest totalnie zagracone. A to trampki, a to buty, a to jakieś parasole, roz, wiecie, rozwalone po podłodze. A tu jest ważne, żeby drzwi, przez które przechodzicie z zewnątrz do domu, wokół tych drzwi, żeby był porządek. To jest niezwykle ważne, dlatego że to są drzwi, które Was chronią przed, można powiedzieć, energiami zewnętrznymi. Dobrze, moi drodzy, no to to by było na tyle, bo troszkę żeśmy zboczyli z tematu, natomiast gdzieś tam ta energia nas w tym kierunku przeciągnęła, więc można powiedzieć, że miałam to powiedzieć. Można to powiedzieć, że miałam to powiedzieć. Natomiast najważniejszy komunikat jest taki, że Wy jeszcze znajdziecie swoje miejsce na ziemi, a niektórzy po prostu muszą się dostroić do miejsca, w którym są. Czyli już jesteście w tym miejscu, już jesteście w tym mieszkaniu wymarzonym, w którym na przykład będziecie do końca życia, ale jeszcze nie do końca dostroiliście się do energii tego mieszkania. Więc tutaj po prostu to jest tylko kwestia czasu, ale na ten moment jeszcze tego po prostu nie ma. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę bądź komentarze. Dzisiaj być może jeszcze uda mi się nagrać film taki około trzydziestu minut, natomiast nie wiem, bo mam dużo czytań prywatnych, więc zobaczymy, jak mi czas na to pozwoli. No i co? No i wszystkiego dobrego Wam życzę. Jeszcze adres do korespondencji oliana siedem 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 małpa w p kropka p l. Pozdrawiam.